szesnastego października odbył się festiwal Orkiestr Dętych Powiatu Bełchatowskiego. Startowało w nim aż osiem zespołów, między innymi z Kleszczowa, Dobrzelowa czy Suchcic. W jedenastej już edycji imprezy triumfowali nasi muzycy. Orkiestra imienia Karola Namysłowskiego z Ruśca zdobyła Grand Prix festiwalu.
Na ten sukces pracowaliśmy cały rok, rozpoczynając od września, kiedy to już we wrześniu kapelmistrz dobiera repertuar. Ten repertuar nam pokazuje, czy nam będzie leżał, że tak powiem, czy nie, czy orkiestrze się podoba i wtedy ewentualnie weryfikujemy. I tak naprawdę już od września, października zaczynamy, tak jak już teraz, ciężką pracę na przyszły rok. Także ten sukces to nie jest tak, że to jest moment i, i, i się idzie i tylko sukces. Także to jest ciężka, całoroczna praca tak naprawdę, aby osiągnąć ten sukces, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo się z niego cieszymy.
Oprócz nagrody głównej dla zespołu, tytuł najlepszego solisty przyznano koledze Piotrowi, zaś kapelmistrz Sławomir Bartkiewicz uznany został najlepszym dyrygentem.
Aż się chce pracować po prostu. I jeszcze jak się ma taki wspaniały materiał, jak ta wspaniała grupa tych wspaniałych muzyków tutaj w Ruścu, to jest to po prostu sama przyjemność. No, y, mówią, że to jest bardzo ciężka praca, bo w pewnym sensie jest, ale jeżeli to y, zaczyna sprawiać przyjemność, no to nie wiem, czy to można nazwać ciężką pracą.
A jednak oprócz dobrej zabawy potrzebne są i żmudne ćwiczenia. Z naszą kamerą uczestniczyliśmy w jednej z prób rusieckiej orkiestry.
Dużo takich szczegółów nam podpowiada, no i ciśnie nas i magluje, ale, ale na to, za to należą się jemu brawa, mi się wydaje. Bardzo serdecznie też za to dziękujemy.
Okej, proloko mija. Mamy wszyscy gotowi? Trąbeczki ładnie i dynamika. Cichuteńko, delikatnie. Uwaga.
Historia amatorskiej orkiestry dętej imienia Karola Namysłowskiego z Ruśca sięga początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Pierwsze instrumenty otrzymała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, a w jej skład wchodziło wtedy dwudziestu jeden muzyków.
Czasy były wtedy jeszcze głębokiego P R L-u. Utworzenie orkiestry typowo takiej z dala od kościoła byłoby łatwiejsze, ale orkiestra się wiązała przy kościele, przy parafii, więc po prostu były jakieś tam trudności. Ale tu dzięki wielkiemu zaangażowa- zaangażowaniu i zapałowi tutaj nieżyjącemu świętej pamięci panu Stanisławowi Torzeckiemu, który był pierwszym prezesem, pierwszym założycielem, wśród razem z innymi takimi no, mocno zaangażowanymi ludźmi tu z Ruśca, założyli tą orkiestrę. To był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Przyjęto wtedy nazwę Amatorski Zespół Muzyczny imieniem Karola Namysłowskiego. Trwało to około trzydziestu lat, ta nazwa trwała. Potem, potem myśmy, jak już, już potem pan Stanisław już zrezygnował z prowadzenia orkiestry, więc myśmy przejęli ten zarząd tej orkiestry i, i przemianowaliśmy nazwę orkiestry na Amatorska Orkiestra, Orkiestra Dęta imieniem Karola Namysłowskiego w Ruścu przy zarządzie gminnym O S P w Ruścu. I tak trwa ta nazwa do dzisiaj.
Do dzisiaj przetrwało też to, co towarzyszyło orkiestrze od samego początku: znakomite umiejętności, zaangażowanie i pasja jej członków.
Ja już jako dziecko zacząłem, od sześciu lat zacząłem grać. Na takim bębenku oczywiście, jak to od dziecka, nie? Potem grałem na akordeonie. W pięć lat uczyłem się w ognisku muzycznym, to jest tam w Widawie, nie? To niedaleko mojej miejscowości, w której pochodzę. Bo oczywiście pochodzę nie, nie z Ruśca, tylko no skąd schodzicie w ogóle, nie? A ten, i potem pięć lat w ognisku, no i trafiłem oczywiście, ja poszedłem do wojska, do orkiestry. W orkiestrze, w orkiestrze. Jak przyszedłem z wojska, przyszedłem w siedemdziesiątym pierwszym roku, tak zacząłem w tej orkiestrze, no przyjemność bynajmniej. Przyjemność, no człowiek już tyle lat przeżył w, tej, w tym, w tym graniu, także to jest cała przyjemność dla mnie.
No, wiążemy to z jakimś rozrywką, z przyjemnością, no gdyby nie, nie każdy z nas nie czerpał tutaj przyjemności z tego muzykowania, no to na pewno nas by się tutaj tylu nie schodziło.
W każdy, w każdy piątek, cały rok, ale po prostu traktujemy to dla, dla własnej przyjemności i chcemy to po prostu wykorzystać ten swój zapał i krzewić tą kulturę i tutaj w tym Ruścu, żeby ta orkiestra działała, funkcjonowała, odnosiła sukcesy, a odnosi.
Muzycy z Ruśca nie żyją tylko dniem dzisiejszym. Z powagą podchodzi się tu do szkolenia najmłodszych. Wszyscy chętni do nauki gry na instrumencie mogą spróbować swoich sił zupełnie za darmo.
Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery. Troszeczkę dłużej, bo jest półnuta z kropką. To jeszcze raz zagramy i teraz ja zagram drugi głos, teraz zagramy razem. Ale pamiętaj, że mamy jeszcze półnutę z kropką i dopiero jest pauza, dobra? Na pierwszą woltę, potem powtarzamy i na drugą. Raz, dwa, trzy i. Tu przyjmujemy w każdej chwili każdego. Wiadomo, że to jest tak, że też uczniowie odpadają, bo po prostu, bo jednak ktoś przyjdzie, stwierdzi po, po, po dwóch miesiącach na przykład, że to nie jest jednak dla niego i, i, i to go specjalnie nie, nie rajcuje, jak gdyby nie odnajduje się w tym. Ale te osoby, które tutaj jak gdyby są na razie dzisiaj na, na lekcji, no to są, myślę, to taka zwarta grupa, która mam nadzieję, że już w tej orkiestrze zostanie i zasili i będzie tworzyła nadal jak gdyby orkiestrę w Ruścu i będzie budowała kolejne sukcesy tej orkiestry. Mam taką nadzieję.
Wolałem tak się trochę oderwać od świata komputera i tak przejść trochę na, na taką lepszą stronę. No i wymyśliłem, żeby przyjść tu. Jeszcze mama mnie trochę namówiła. Wybrałem ten instrument, ponieważ wydawał mi się taki ciekawy, że dużo zdołam na nim się nauczyć. No i bardzo mi się podoba.
Nam też się podoba zarówno praca z młodzieżą, jak i osiągnięcia dorosłych muzyków z Ruśca. Kolejny festiwal Orkiestr Dętych Powiatu Bełchatowskiego odbędzie się w czerwcu w Szczercowie. Niewykluczone, że i tym razem będziemy mogli cieszyć się ze zwycięstwa reprezentacji gminy Rusiec.